Po krótkim odpoczynku wracamy do lekcji z gramatyką. Będziemy powoli wchodzili w materiał, który otwiera przed nami nowy dział gramatyki. Zakończyliśmy fleksję, zakończyliśmy wiadomości, uczenie się o częściach mowy. Przed nami praca klasowa z tym związana. Natomiast powoli tym tematem dzisiejszym, bardzo prostym i właściwie tylko powtórzeniowym, ponieważ cała ta wiedza, która dziś się pojawi, ona już była Wam przedstawiona w klasie czwartej. Tym właśnie prostym tematem powtórzeniowym będziemy powoli wchodzili w dział, który nazywa się składnia. I tutaj będziemy zajmować się budową wypowiedzenia. Nie jego składnikami pojedynczymi w znaczeniu części mowy, bo to już mamy za sobą, ale zajmować będziemy się ich wzajemnymi relacjami, tym, jaką funkcję w zdaniu konkretne wyrażenia pełnią. Poznamy, przypomnimy sobie części zdania, no część z nich już znamy, część sobie poznamy dopiero teraz. I przez, myślę, no co najmniej dwa, może nawet trochę dłużej, 2 tygodnie będziemy się tą składnią zajmować. Oczywiście przeplatając te lekcje informacjami z literatury, zajmując się lekturą i tak dalej. Czyli całkiem spory dział wiadomości jeszcze przed nami. No a dzisiaj, tak jak mówiłam, przypominamy wiadomości o wypowiedzeniu. Taki mamy temat lekcji o modzie, czyli jak dzielimy wypowiedzenia. I tak jak mówiłam, kochani, jest to wiedza absolutnie Wam znana. Bardzo ładnie sobie to analizowaliśmy w klasie czwartej, doskonale odpowiadaliście. Całkiem przyjemnie te tematy się realizowało, ponieważ doskonale sobie z nimi radziliście. Cele. Pamiętam podział wypowiedzeń. Wiem, jak dzielimy wypowiedzenia ze względu na cel, zabarwienie uczuciowe i budowę gramatyczną. Umiem określić rodzaj wypowiedzenia. I na co bezu. Przypomnisz sobie, co to jest wypowiedzenie. Przypomnisz, co bierzemy pod uwagę przy podziale wypowiedzeń. Narysujesz wykres podziału wypowiedzeń. Wykonasz polecenie pierwsze ze strony 208 po kilka przykładów dla każdego rodzaju wypowiedzeń ustnie i siódme z 209 również ustnie. Po prostu <clears throat> będzie trzeba tam sobie poanalizować te wypowiedzenia. Ja wytłumaczę w dalszej części filmu, w jaki sposób to zrobić. Wykonasz ćwiczenia online na platformie epodręczniki.pl. Te ćwiczenia, one są związane głównie z wypowiedzeniami pod kątem ich budowy gramatycznej, ale warto do nich sięgnąć. No i przypomnijmy sobie, kochani, <clears throat> aby było wypowiedzenie, no musi być spełnione trzy takie istotne składniki, to znaczy dwa przede wszystkim zawsze i w mowie, i w piśmie. Trzeci będzie dotyczył głównie pisma.
Więc po pierwsze musi być to uporządkowany logicznie i gramatycznie komunikat. Pamiętacie? Mówiliśmy o tym, że jeżeli my chcemy przekazać jakąś informację, to po pierwsze ona musi mieć swój sens znaczeniowy, czyli musi po prostu coś znaczyć, a po drugie powinna być uporządkowana gramatycznie, bo jeżeli ja powiem, nie wiem, mój kot być głodny i ja dać kot puszka karma, tak, no to w zasadzie zrozumieliście, o co mi chodzi. Natomiast moje wypowiedzenie niekoniecznie nadawałoby się do tego, żeby włożyć go do jakiegoś języka literackiego czy języka ludzi kulturalnych, tak? To raczej takie na zasadzie kali mówić, kali pisać. No więc <clears throat> to uporządkowanie gramatyczne również jest bardzo istotne. Co dalej z tym komunikatem? No, musi być przekazany za pomocą słów, prawda? Ponieważ ja mogę inne komunikaty przekazywać. O tym mówiliśmy sobie oczywiście w klasie czwartej, natomiast żeby było wypowiedzenie, ów komunikat musi dotrzeć do nas za pomocą słów. Nieistotne, czy mówionych, czy pisanych, to nie ma znaczenia, ale muszą być użyte słowa. No i wreszcie to ta trzecia część, która głównie do pisma się odnosi. W piśmie wypowiedzenie rozpoczynamy wielką literą i kończymy odpowiednim znakiem interpunkcyjnym. Wybaczcie, przy słowie wielką wkradła mi się literówka. Powinno być oczywiście z ogonkiem o. No dobrze, skoro już wiemy, co to takiego jest to wypowiedzenie, pamiętamy to, no to przypomnijmy sobie, jak te wypowiedzenia mogliśmy dzielić, prawda? Ponieważ patrząc na każde wypowiedzenie, my mogliśmy brać pod uwagę jeden z trzech aspektów. Albo mogliśmy się zastanawiać, po co my w ogóle się odzywamy. Czyli braliśmy pod uwagę cel wypowiedzi. Czemu nasza wypowiedź ma służyć tak naprawdę? Czy chcemy o coś poprosić, czy nakazać, czy chcemy kogoś poinformować, tak? Przekazać jakąś ważną informację, czy chcemy o coś zapytać, dowiedzieć się czegoś. No musi tutaj się pojawić właśnie ta informacja, po co my się wypowiadamy. Dalej, zabarwienie uczuciowe. Czy nasza wypowiedź ma zawarte w sobie emocje, czy ich nie ma? Czy ja mówię w sposób spokojny, taki wyważony, widać, że nie wkładam w to jakiegoś uczucia, że to, o czym mówię, nie powoduje mojego wzburzenia, czy to pozytywnego, czy negatywnego, bo pamiętajcie, że emocje mogą być i takie, i takie. No, czy jednak te emocje widać, słychać w tej wypowiedzi, tak? One się pojawiają. No i wreszcie po trzecie, mamy coś takiego jak budowa gramatyczna. I w tym przypadku interesuje nas przede wszystkim orzeczenie w wypowiedzeniu. Jeżeli jest, ile ich jest, czy go nie ma, w jaki sposób będziemy na to patrzeć. No dobrze, no to zerknijmy sobie. Jeśli chodzi o cel wypowiedzi, to tak jak już mówiliśmy, nasze wypowiedzenia mogą być oznajmujące, inaczej orzekające, tak samo jak z trybem. I wtedy, gdy chcemy o czymś poinformować, przekazać jakąś wiadomość, będziemy używali wypowiedzenia oznajmującego. Mogą być rozkazujące, gdy chcemy coś nakazać, albo pamiętajcie o coś poprosić, bo tutaj też będziemy używali wypowiedzenia rozkazującego. No i wreszcie Wypowiedzenia pytające. Chcemy się czegoś dowiedzieć, chcemy o coś zapytać, użyjemy takich właśnie wypowiedzeń. Dalej, zabarwienie uczuciowe. No i tak jak mówiliśmy sobie przed chwilą, wypowiedzenia neutralne, te, w których nie ma emocji, tak nie ma uczuć, i wypowiedzenia wykrzyknikowe, bardzo często wzbogacone o tę część mowy, którą niedawno poznaliście, czyli wykrzyknik, jeśli nasza wypowiedź wyraża emocje. I po trzecie wreszcie, oj, zostały strzałki, budowa gramatyczna. <clears throat> Dzielimy ją. Jeśli chodzi o to, to wypowiedzenia dzielimy na równoważniki zdań, jeżeli nie ma w nich orzeczenia, oraz zdania, jeżeli orzeczenie występuje. I teraz znowu wiemy, że jest, to musimy je policzyć. Jeżeli mamy jedno orzeczenie, to będzie zdanie pojedyncze. Jeżeli więcej, mamy do czynienia ze zdaniem złożonym, prawda? I to jest wszystko, co było w klasie czwartej doskonale, to znaliście. I należy sobie znowu przypomnieć, że w takim razie każde nasze wypowiedzenie, ono może być, no inaczej je nazwiemy w zależności od tego, o co pytamy. Jeżeli ja mam wypowiedzenie hurra, dostałam szóstkę, no to jeśli ja zapytam, jakie to jest wypowiedzenie pod względem celu, no to odpowiedź jest prosta, oznajmujące, informuję cały świat, że dostałam szóstkę. Jeżeli pytamy o budowę gramatyczną, no to poszukamy orzeczeń. Hurra, dostałam szóstkę. Orzeczenie jest jedno, w związku z tym mamy zdanie pojedyncze. Jeżeli chodzi o zabarwienie uczuciowe, no ewidentnie nie tylko użyłam wykrzyknika, czyli tej części mowy, która jest odpowiedzialna za okazywanie emocji, ale też no, sama treść mojego zdania wskazuje na to, że to zabarwienie uczuciowe, te emocje w tym wypowiedzeniu się pojawiły. No i teraz, moi drodzy, polecenie pierwsze. Zobaczcie, ja napisałam w waszych celach i na COBEZ-u po kilka przykładów, ponieważ w poleceniu jest napisane: określ rodzaj każdego wypowiedzenia w tekście zatytułowanym Co obecnie jest w modzie. Czyli mamy tutaj do czynienia z krótkim tekstem i tutaj w tym tekście znajdują się różne wypowiedzenia. Ja proponuję, żebyście sobie przejrzeli wszystkie teksty, ale wybrali sobie po kilka przykładów, żebyście znaleźli, nie wiem, 2, 3 wypowiedzenia oznajmujące, z jedno pytające, ze dwa rozkazujące, żebyście znaleźli wypowiedzenia, które są wykrzyknikowe i neutralne, żebyście poszukali jakiegoś wypowiedzenia pojedynczego, jakiegoś zdania złożonego, czy równoważnika zdania, czyli po prostu poszukajcie sobie różnych rodzajów wypowiedzeń, niekoniecznie skupiając się na całym tym tekście, dobrze? W każdym razie bardzo proszę, aby tych wypowiedzeń trochę poszukać.
Dalej, polecenie siódme. Tutaj mamy również ustnie wykonać je, tak poprosiłam Was na COBEZ-u. Przeczytaj tekst i wskaż w nim wypowiedzenia wykrzyknikowe, czyli uwaga, tu już się nie skupiamy na celu naszej wypowiedzi, po co się wypowiadamy, tylko czy mamy w niej emocje, prawda? Na przykład, nie wiem, wujek. Przecież to mamula mnie tak ubiera. Samo słowo wujek, ono wypowiedzeniem nie będzie. Jeżeli, przepraszam, zdaniem nie będzie, ale ewidentnie widać, że w tym okrzyku, który Konstancja kieruje do swojego wujka, no zawarła masę emocji. W związku z tym szukamy wypowiedzeń wykrzyknikowych, prawda? To są te zadania, które należy zrobić ustnie. Dalej macie tutaj, kochani, link do zadania w e-podręczniku. Oczywiście link jest również w dokumencie wordowskim i z niego skorzystacie, aby skopiować ten link i wkleić w wyszukiwarkę. Tam, tak jak mówiłam, będziecie głównie zajmować się analizą wypowiedzeń pod względem ich budowy, czyli czy mają orzeczenia, szukamy tych orzeczeń i tak dalej. Bardzo proste ćwiczenia. Zachęcam, żeby się z nimi trochę pobawić. No nie jest to trudne, prawda? Lubicie te ćwiczenia, które można zrobić w internecie kliknięciem albo dwoma. W związku z tym tutaj poprosiłabym właśnie, aby te ćwiczenia wykonać. Natomiast pozostałe ćwiczenia z podręcznika potraktujemy jako zadania dla chętnych. Kochani, ja bardzo Was zachęcam, aby po jedno czy dwa z tych ćwiczeń sięgnąć. Zobaczcie, tu macie wymienione drugie, trzecie, czwarte, piąte i ósme. Naturalnie to nie jest tak, że albo robię wszystkie, albo żadnego. Możecie zrobić jedno, dwa, cztery, wszystkie, no jak sobie życzycie. Warto, aby tę umiejętność jednak potrenować, bo po pierwsze będzie nam bardzo potrzebna w kolejnych tematach, kiedy budową zdania będziemy się zajmować, a po drugie wracać już do tego nie będziemy, a jednak ta wiedza jest niezmiernie potrzebna. W związku z tym bardzo Was proszę, abyście naprawdę zajęli się solidnie i przynajmniej to jedno, dwa zadania sobie zrobili. Nie wysyłajcie mi ich, nie ma takiej potrzeby. Warto, żebyście je po prostu zrobili, dobrze? Jeśli o mnie chodzi, to na dzisiaj jest wszystko. W każdym razie pracy macie dość, żeby jeszcze na poniedziałek wystarczyło. A piątek, sobota, niedziela, pora na odpoczynek, na grillowanie z najbliższą rodziną, bo najbliższą, ale zawsze można miło spędzić czas. Ja Wam w każdym razie tego bardzo życzę, abyście odpoczęli i we wtorek spotykamy się w pełni sił i z ochotą do dalszej pracy.